Jeżeli chcecie zobaczyć spotkanie z największą ilością bramek strzelonych w jednym meczu w tym sezonie, zapraszam na magazyn skrótów forBET czwartej ligi. Gdy grają ze sobą dwie drużyny, na których nie ciąży żadna presja, co może się nie udać? I tak też było w starciu Hutnika Warszawa z Ząbkowią Ząbki. E, jako pierwsi tak naprawdę bardzo mocny cios i od razu zabójczy wyprowadzili gospodarze. Piłka zagrana głęboko w pole karne, no i Dominik Bartnik wykazuje się znakomitym sprytem, uprzedzając golkipera z Ząbek i dając prowadzenie swojej drużynie. Na odpowiedź Ząbkowi nie trzeba było długo czekać. Odważna próba z dystansu, tutaj wypluwa piłkę Jan Balawejder, do niej dopada Kevin Przygoda, no już po kilku minutach mamy wyrównanie i Ząbkovia wraca do tego spotkania, cieszy się Kevin Przygoda, a niepocieszony jest Jan Balawejder. Ogromna radość Ząbkowi, no ale nie ma co się dziwić, szybciutko z piekła do nieba. Kolejna akcja gości Ząbek, dośrodkowuje Mazurczak, po raz kolejny niezbyt dobre zachowanie Balawejdera. Przygoda zgrywa w kierunku Mateusza Augustyniaka. Ogromna ofiarność defensora Hutnika, tym razem nie opłaciła się, bo i tak Augustyniak pakuje piłkę do siatki i Ząbkovia wychodzi na prowadzenie. A teraz rozpoczynamy konkurs na najładniejszą bramkę z rzutu wolnego. Kandydat numer jeden Stanisław Neczyporenko. Fantastyczne uderzenie o trajektorii spadającego liścia. Mimo że jak długi wyciągnął się Jan Balawejder, to nie był w stanie sięgnąć futbolówki. Mamy trzy do jednego dla Ząbkowi, przenosimy się do drugiej połowy. No i kandydat numer dwa, Piotr Maślanka, pozazdrościł koledze zespołu, huknął nie do obrony pod poprzeczkę. Przepiękne trafienie, Ząbkovia wywozi cenne trzy punkty z ciężkiego terenu w Warszawie. Po dobrym rozpoczęciu rundy wiosennej M K S Przasnysz nagle dopadł delikatny dołek. Drużyna z Przasnysza po raz ostatni wygrała w dwudziestej trzeciej kolejce. Żądni zmiany tego stanu rzeczy podejmowali na własnym stadionie Oskara Przysuchę. Pierwsza groźna akcja należała do Przysuszan. Oni w swoim stylu naciskali od pierwszych minut, starali się zdominować spotkanie, dośrodkowanie Miłosza Grzesińskiego. No i kolejny kandydat do interwencji kolejki, tym razem w roli głównej Michał Przychocki. Odpowiedź gospodarzy. Narożnik boiska, dobra centra. Znakomicie wywalczył sobie miejsce w obrębie szesnastki Mateusz Pepłowski, doszedł do strzału, no ale to uderzenie prosto w Pawła Wieczorka. Kolejna akcja M K S-u Przasnysz, który skupiał się na stałych fragmentach gry. Bardzo ładne uderzenie z rzutu wolnego, ale jeszcze ładniejsza interwencja Wieczorka. Przenosimy się już do drugiej połowy spotkania. Przepychanka w polu karnym. Pada Karol Karwowski. Pan arbiter wskaza-, wskazuje na jedenasty metr. Do piłki podchodzi Tomasz Bogołębski. Bardzo dobre uderzenie tuż przy słupeczku. W tym uderzeniu było wszystko. Moc, precyzja. Bogołębski daje prowadzenie swojej drużynie. Cieszy się Oskar Przysucha, ale to była naprawdę bardzo ważna bramka. Tutaj nieodpowiedzialne zachowanie Michała Przychockiego. Zgrywał mu piłkę nogą Patryk Gumowski, łapie Przychocki, za co otrzymuje żółtą kartkę. Mieliśmy rzut wolny pośredni, niewykorzystany przez Oskara Przysucha. Sporo zamieszania w polu karnym, ale piłka koniec końców ląduje daleko za bramką.
Kolejna akcja Przysuszan, którzy starali się potwierdzić swoją dominację. Wypuszczony w bój z numerem dziewiątym Kacper Pankowski, znakomicie mija Pepłowskiego, mija też Przechockiego, musiał ratować się faulem golkiper gospodarzy, za co już Państwo widzicie otrzymuje drugą żółtą, a w konsekwencji czerwoną kartkę. Nie dość, że przegrywał Przasnysz, to jeszcze musiał grać w osłabieniu. Na boisku w miejsce Przychockiego zameldował się Jan Węglicki, no i od razu musiał wejść na wysokie obroty, bo rzut karny po raz kolejny wykorzystuje na bramkę Tomasz Bogołębski. Więcej goli w tym spotkaniu nie oglądaliśmy. Oskar Przysucha wygrywa w Przasnyszu dwa do zera. Opromieniona sobotnim zwycięstwem nad Mazowią Mińsk Mazowiecki Wiktoria Sulejówek udała się do Karczewa, by skrzyżować rękawice z podopiecznymi Mateusza Tereszczyńskiego. Groźna akcja dla Wiktorii, znakomita parada Damiana Cybulko po uderzeniu Juliana Świątka. Wiktoria dobrze weszła w to spotkanie na wysokie obroty. Jeszcze jedna akcja, Jakub Czarnecki, no i po raz kolejny znakomicie ze swoich obowiązków wywiązuje się Cybulko. Trzecia akcja praktycznie z rzędu Wiktorii Sulejówek i jeszcze raz Damian Cybulko. No jak na razie bohater tych pierwszych minut spotkania. Tutaj błąd defensywy Wiktorii Sulejówek naprawiony przez Jakuba Czarneckiego. Czarnecki popsuł, ale Czarnecki też naprawił. Czarnecki mógł mieć też swoją bramkę, ale nie wykorzystał znakomitej sytuacji i jego uderzenie przeleciało obok prawego słupka. Odpowiedź Mazura Karczew. Indywidualna akcja, zejście do środka, mocny strzał, natomiast w środek bramki, tam gdzie ustawiony był Borys Kwiatkowski. Jeszcze Wiktoria próbowała przechylić szalę zwycięstwa na swoją korzyść. Przebitka w polu karnym. Uderza Julian Świątek. Jeszcze raz Damian Cybulko, niekwestionowany M V P tego meczu, ratuje skórę swojej drużynie. Patrząc czysto na tabelę, starcie pomiędzy Narwią Ostrołęka a K S Raszynem było najważniejszym meczem dwudziestej ósmej kolejki forBET czwartej ligi. W Ostrołęce mierzyły się dwa zespoły walczące o ligowy byt. Narew od początku tego starcia narzuciła wysokie tempo, czternasta minuta, no i intuicyjna interwencja Ilii Matalychy. Sprawdził go Przemysław Olesiński, no ale Matalycha znakomicie zachował się w tej sytuacji. Odpowiedź Raszyna, Kamil Szabłowski zagrywa w kierunku swojego imiennika Kamila Hernika. Hernik ścina do środka, uderzenie na dalszy słupek, no i obserwował Kacper Stepnowski, jak piłka przelatuje obok jego bramki. Sytuacja dla Narwi. Z uderzenia Bartłomieja Gromka wyszło znakomite zagranie do Kamila Jastrzębskiego. Jastrzębski również bardzo dobrze uderzył, ale jeszcze lepiej interweniował w tej sytuacji Ilia Matalycha. Kamil Hernik wyglądał, jakby założył się z kimś, że w tym spotkaniu zdobędzie bramkę z dystansu, no ale przeszkadzał mu co rusz Kacper Stepnowski w tej sytuacji, górą golkiper z Ostrołęki. Druga połowa. Hernik zagrywa w pole karne, dośrodkowanie, no i e, tą próbę ręką zatrzymuje ewidentnie Dominik Barciak.
Do piłki podchodzi Marcin Bykowski, bardzo mocny strzał. Kasper Stepnowski ma intuicję do bronienia rzutów karnych, po raz kolejny wyczuł intencję strzelca, ale impet, moc tego uderzenia była na tyle duża, żeby pokonać golkipera Narwi Ostrołęka. sześćdziesiąta trzecia minuta, Raszyn dożył do tego, żeby podwyższyć prowadzenie i trochę uspokoić losy tego spotkania. Dośrodkowanie w pole karne, uderza głową Kacper Kępka, no ale kontrolował tą sytuację Kacper Stepnowski, zbijając piłkę nad poprzeczkę w sześćdziesiątej ósmej, pięć minut później. Fantastyczną okazję do wyrównania miał Jan Białobrzewski. Pomysł lobowania był dobry, ale nieskuteczny. Natomiast skuteczny w siedemdziesiątej pierwszej minucie okazał się centrostrzał z rzutu wolnego Iwana Budniaka. Odbiera zasłużone gratulacje od kolegów zespołu. Raszyn nie otrząsnął się po pierwszej bramce, a już drugi raz piłkę z siatki musiał wyciągać Ilia Matalycha. W sześćdziesiąt sekund Narew zdobywa dwie bramki, autorem gola Kamil Jastrzębski. No i tutaj kołyska Kamilowi i jego małżonce Martynie niedawno urodził się syn. Wielkie gratulacje, Narew zdobywa bardzo ważne trzy punkty. Ostatnio wspominałem Państwu o tym, że jeśli chcielibyśmy pokazać wszystkie sytuacje z meczu Hutnika z M K S-em Przasnysz, musielibyśmy zrobić oddzielny odcinek. W spotkaniu Wisły z Wilgą Garwolin musielibyśmy zrobić dwa. A za chwileczkę Państwo dowiecie się czemu. Pierwsza akcja Wiślaków, już trzecia minuta spotkania. Gleb Kuczko czaruje w polu karnym, dogrywa do Adriana Szczutowskiego, no i super snajper nafciarzy daje prowadzenie swojej drużynie. Bardzo szybko się wszystko rozpoczęło dla podopiecznych Bartłomieja Kondrackiego. Piąta minuta, a my mamy już drugie trafienie w tym spotkaniu. Za chwileczkę ono stanie się faktem. Faulowany w polu karnym Trukhan, do piłki podchodzi Grzegorz Piesio, no i możemy zrobić trójkę pewnych wykonawców rzutów karnych. Do Trochima i Bogołębskiego dołączamy Grzegorza Piesio. Piesio w kolejnej akcji. Bardzo ładne zagranie w pole karne do Papiernika. Papiernik przytomnie do Dominika Jarka. No i już w piętnastej minucie spotkania oglądaliśmy trzecią bramkę w tym meczu. Jej autorem Dominik Jarek. Bardzo ładne plasowane uderzenie tuż przy słupeczku. Wisła żądna zemsty i wyrównania dokonała tego w dwudziestej drugiej minucie. Kolejne dogranie do Szczutowskiego. Adrian naprawdę bardzo komfortowo czuł się w tym spotkaniu. Co sytuacja, to bramka. No i teraz też w dwudziestej drugiej minucie się nie pomylił. Minuta trzydziesta szósta. Jeszcze raz Dominik Jarek. Bardzo ładne zachowanie zawodnika Wilgi Garwolin. Dogranie do Andrija Trukhana. No i w takich sytuacjach napastnik Wilgi Garwolin nie może się pomylić. No i się nie pomylił. Trukhan daje prowadzenie. Wilga wychodzi na trzy do dwóch. Natomiast Wisła chciała usilnie przed przerwą wyrównać. No i dokonał tego Szymon Leśniewski. Znakomite zachowanie, duży spokój Szymona Leśniewskiego opłacił się w tej sytuacji. Przy słupeczku piłka umieszczona trzy do trzech. No i tutaj jeszcze nie koniec strzelania w pierwszej połowie. Dośrodkowuje Gleb Kuczko. No a w czterdziestej trzeciej minucie Adrian Szczutowski kompletuje hat-tricka. Wymarzone, idealne spotkanie dla napastnika. Duża ilość sytuacji na W takich okolicznościach Szczutowski czuje się jak ryba w wodzie. Druga połowa meczu, Sebastian Papiernik, odważna próba, dośrodkowanie, Emanuel Obi wykorzystał swoje znakomite warunki fizyczne, wyskoczył najwyżej w powietrze, no i uderzeniem głową kieruje piłkę do siatki cztery do czterech w Płocku. Kolejna próba, tym razem gospodarzy, centra z rzutu wolnego, Grzegorz Wawrzyński odbiera gratulacje od kolegów, no bo to on finalizował tą ładną centrę, pięć do czterech dla Wisły. No i tutaj starała się Wisła uspokoić trochę i dołożyć kilka trafień. To się też udało. Szymon Leśniewski, jego druga bramka w tym spotkaniu. Wcześniej uderzył z prawej nogi, teraz dał próbkę swoich możliwości lewonożny piłkarz. No i osiemdziesiąta druga minuta spotkania. Gleb Kuczko. Strzał zablokowany ręką. Nie mamy żadnych wątpliwości, że rzut karny należał się gospodarzom. No i Szymon Leśniewski tutaj otrzymuje szansę skompletowania hat-tricka i tak też czyni siedem do czterech dla Wisły. Podrażniona utratą pozycji lidera Mazowia Mińsk Mazowiecki gościła na swoim stadionie walczący o utrzymanie Świt Staroźreby. Faworytem oczywiście tego spotkania byli zawodnicy Mazowii, natomiast pierwszą groźną akcję skonstruowali podopieczni Marcina Liga. W tej sytuacji znakomicie skórę swoim kolegom z zespołu uratował Mateusz Łysik. Akcja Mazowii tak naprawdę pierwsza groźna i od razu zakończona celnym strzałem. Piłka wylądowała w siatce, piękne dośrodkowanie Eryka Więdłochy na bramkę zamienia Michał Bondara. Najlepszy strzelec ligi polepszył swój dorobek, a już zdradzę, że to nie był koniec strzelania Michała w tym spotkaniu. Kolejne dośrodkowanie, kolejna bramka Bondary, tym razem nieuznana, bo napastnik gospodarzy był na pozycji spalonej. Przenosimy się już drugiej, do drugiej połowy. Napór Mazowii cały czas trwał, wycofanie przed pole karne, płaskie uderzenie po ziemi, no ale tym razem górą golkiper Świtu Staroźreby. Narożnik boiska, w nim ustawiony Wojciech Trochim, króciutkie rozegranie z rzutu rożnego, nastrzelenie piłki na rękę zawodnika Świtu Staroźreby. Pan arbiter ustawiony idealnie wskazuje na wapno. Do jedenastki podchodzi Wojciech Trochim, na jak rzut karny i Wojciech Trochim to w ciemno można zakładać, że jest bramka. No i tak też było tym razem. Kolejna akcja gospodarzy, którzy nie poprzestawali, chcieli udowodnić swoją dominację w granie w pole karne. Akcję finalizuje Michał Bondara, no i ma swoje drugie trafienie, najlepszy strzelec ligi, tym razem nie spalił. Tutaj fatalne zachowanie golkipera Świtu, zagranie prosto pod nogi gracza Mazowii, uderza Wocial, piłkę odbija jeszcze bramkarz, no i dzieła zniszczenia dopełnia Sebastian Kaczyński. Mazowia wygrywa cztery do zera. W Markach oglądaliśmy starcie dwóch ekip, które niedawno zmieniły szkoleniowców. Piotr Kocęba kontra Bartłomiej Walewski, czyli Markowia Marki kontra Mszczonowianka Mszczonów. Pierwsza groźna akcja była dla Mszczonowianki, dośrodkowanie w pole karne, spore zamieszanie, w którym najlepiej odnajduje się Jakub Skibiński. Było to premierowe trafienie Jakuba w tym sezonie forBET czwartej ligi, ale jakże ważne, bo od razu dające prowadzenie w starciu z Markowią Marki. Duża radość Mszczonowianki, ale znakomicie się to wszystko rozpoczęło dla podopiecznych Piotra Kocęby.
Odpowiedź Markowi, również zamieszanie w polu karnym i również skutecznie odnajduje się w tej sytuacji zawodnik, tym razem gospodarzy. Jan Szulkowski naprawdę przeżywa znakomite tygodnie i w każdej praktycznie kolejce wpisuje się na listę strzelców. Nie inaczej było tym razem. Odpowiedź Mszczonowianki, chrapkę na skompletowanie dubletu miał Skibiński, no ale tutaj niemiłosiernie przestrzelił. Kolejne dośrodkowanie w pole karne Radzikowskiego, tutaj Adam tylko się przyglądał, jak pomylił się Łukasz Brzozowski, a naprawdę pomylił się fatalnie. Przenosimy się już do drugiej połowy. Kolejna akcja Mszczonowianki Mszczonów. Goście byli taką delikatnie dominującą stroną. No i rozpoczynamy konkurs na paradę kolejki. Kandydat numer jeden, Adam Radzikowski, który fantastycznie broni strzał Patryka Obiały. Nie był mu zbytnio dłużny Daniel Leszczyński, bo za chwileczkę będziemy obserwowali kapitalną paradę golkipera Mszczonowianki. No, Leszczyński nie chciał być gorszy. Która ładniejsza interwencja? Ja nie wiem, Państwo ocencie sami. Jeszcze jeden strzał Jana Szulkowskiego, drogi do siatki nie znalazł. Ten mecz zakończył się podziałem punktów. Po obejrzeniu wszystkich skrótów zerknijmy sobie na komplet wyników. Festiwal strzelecki w Płocku. Zdecydowanie to, co najlepiej oglądało się w tej kolejce. Sporo bramek zdobyła też Mazowia Mińsk Mazowiecki i Ząbkovia Ząbki. Na dzisiaj to tyle. Pamiętajcie, żeby zostawić lajka, komentarz i subskrypcję. Do usłyszenia w następnym odcinku.